W sobotę Oświęcimskie Centrum Kultury odwiedził twórca jednego z najbardziej okazałych dzieł artystycznych w kraju.
To dzieło to kompozycja malarska, jedna z największych w Europie, która znajduje się nad Państwa głowami, która sprawia, że ta sala spośród wielu podobnych do siebie jest inna, ma swój niepowtarzalny artystyczny klimat i charakter.
I w tym właśnie niepowtarzalnym klimacie przyjęto w Oświęcimiu Witolda Kaczanowskiego w pięćdziesiątą rocznicę namalowania plafonu w sali widowiskowej Centrum Kultury.
Muszę przyznać, że jest to dla mnie moment wzruszający. I proszę mnie więcej nie wzruszać, bo ja się roztopię. Jestem dosyć wrażliwy na takie spotkania.
W Galerii Tyle Światów odbył się wernisaż wystawy prac artysty mieszkającego na stałe w Stanach Zjednoczonych.
Jest prawdziwym Polakiem, mimo że spędził wiele lat za granicą, mimo jak, tego, jak słyszę, jego syn mówi po angielsku. Odbieram go jako bratnią duszę, jako, jako człowieka o słowiańskiej, słowiańskim charakterze. Tak też odbieram jego, jego twórczość.
Twórczość malarska Wita Kaczanowskiego obejmuje prace abstrakcyjne. Bohaterami wielu obrazów są symboliczne sylwetki postaci ludzkich. Zawieszone w trudnej do zdefiniowania przestrzeni świadczą o samotności i wyobcowaniu współczesnego człowieka. W tych przedstawieniach można dopatrywać się wątków autobiograficznych, gdyż autor obrazów, dwukrotny emigrant, takiego wyobcowania wielokrotnie doświadczał.
Bardzo mi się podoba wystawa, jestem nią zafascynowana. Wcześniej też zapoznawałam się z twórczością tego artysty i ogólnie jestem pod wrażeniem jego całego dorobku artystycznego, więc jest to dla mnie takie szczególne wydarzenie, że mogłam go dzisiaj poznać, porozmawiać i, i właśnie zobaczyć te wszystkie obrazy, które tak jakby są całym jakby prześledzeniem jego twórczości w zasadzie od początku do prac też, które tam chyba była z dwa tysiące dziesiątego roku, więc jestem pod bardzo dużym wrażeniem.
Twórczość Kaczanowskiego jest bardzo doceniana za oceanem.
Nie jest zbyt abstrakcyjny, ale współczesny i bardzo nam się podoba. Przede wszystkim, że jest pewny dynamizm i fantazja w jego twórczości.
I jesteśmy szczęśliwi, iż w naszym mieście na sali widowiskowej znajduje się tak fantastyczny plafon, y, uważany za jeden z najwyższych, najcenniejszych dzieł tego artysty.
I choć kompozycja plafonu wydawać się może banalna, jego historia taką nie jest.
Były możliwości zaangażowania różnych artystów. I było nas paru, przedstawialiśmy naszą koncepcję, prawda? Ja przedstawiłem moją, która była kompletnie inna. Była po prostu parę abstrakcyjnych form przewijało się przez sufit. I które nie, na, na tyle abstrakcyjne, że nie było obecności w nim człowieka.
I wprowadziłem w błąd po prostu te wszystkie władze nasze socjalistyczne, bo oni zaakceptowali tamto, bo było bezproblemowe kompletnie. Po czym przyjechałem i zbudowano mi podłogę pod całym sufitem, czyli nikt nie mógł kontrolować i zobaczyć, co ja robię. I zrobiłem zupełnie co innego. Zrobiłem właśnie to, co macie.
Plafon można podziwiać podczas wszystkich imprez i uroczystości w Oświęcimskim Centrum Kultury, natomiast wystawę obrazów tylko do szóstego listopada.
Można zobaczyć pięćdziesiąt dwie prace, w których ukazana jest cała twórczość Witolda Kaczanowskiego. Naprawdę będzie to niesamowite i niezapomniane wrażenie.